Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na przegląd kremów do twarzy z SPF. Głównie są to 50, ale mam też jedną 30. Są to kremy idealne pod makijaż, ale też idealne do reaplikacji ochrony w ciągu dnia, bo są to bardzo delikatne, lekkie, szybko wchłaniające się konsystencje. Dodatkowo pokażę Wam pod koniec filmu dwa świetne kremy BB i jeden krem CC, które również mają bardzo wysoką ochronę i są to fajne kosmetyki, jeżeli chcemy dodatkowo wzmocnić krem z SPF i właśnie nałożyć krem BB albo krem CC, który również ten SPF posiada. Zaczniemy sobie od jedynego w tym rankingu kremu z SPF 30. Oczywiście będą w trakcie filmu pojawiały się przebitki, żebyście mogli zobaczyć, jaka jest konsystencja, jaka jest formuła, jak te kremy zachowują się na twarzy, jak się wchłaniają i jak to wygląda po nałożeniu. Mamy tutaj krem od marki AA z serii Lab. Jest to dokładnie nawilżająco rozświetlający krem z SPF 30. Poza tym, że mamy tutaj ochronę, mamy też bardzo dużo składników aktywnych. Będę się posiłkowała kartonikiem, żeby wszystko Wam dokładnie powiedzieć. W składzie mamy m.in. witaminę B12 oraz centellę z Madagaskaru. Jest to skład kompleksu Centella B12 zgłoszonego do patentu. Mamy też nanopeptyd 1, który ma zapobiegać powstawaniu przebarwień i wyrównywać koloryt skóry. Kolor tego kremu jest delikatnie różowy, ale na skórze jest niewidoczny, ten produkt nie bieli skóry. Co do konsystencji, to jest jedna z bogatszych, które dzisiaj Wam pokażę, ale nadal jest to bardzo lekki, delikatny krem, który szybko się wchłania, nie powoduje tłustej, lepkiej warstwy. Makijaż na tym bardzo ładnie leży. Z racji tego, że jest to SPF 30, a testowałam ten produkt w upały, jak było bardzo gorąco i potrzebowałam ochrony, no to nakładałam go troszkę więcej niż pozostałych produktów 50, mniej więcej 3-4 pompki. I pomimo tego, że tego kremu nakładałam na twarz naprawdę dużo, to on się bardzo szybko ładnie wchłaniał, nie dawał ciężkości na skórze, nie zostawiał tłustej warstwy. Dawał takie lekkie rozświetlenie, ale to wyglądało bardzo ładnie. Bez problemu można go było dołożyć w ciągu dnia, także fajnie się reaplikował. Z racji tego, że jest to faktycznie krem pielęgnacyjny, który ma wiele składników aktywnych, a nie tylko stricte SPF, no to traktowałam go jak produkt 2 w 1, dawałam tonik, dawałam serum, później nakładałam ten krem, pod spód nie dawałam żadnego dodatkowego kremu, no i przez cały dzień ta skóra była nawilżona, wypielęgnowana. Czasem jak było bardzo gorąco, no to dokładałam sobie trochę tego kremu w ciągu dnia. No i jak mówiłam, nie było tego za dużo, skóra nie była obciążona, także naprawdę świetny krem z troszeczkę niższą ochroną. Wiem, że są osoby, które nie używają latem 50 do twarzy, tylko właśnie używają 30 i myślę, że to będzie dla nich świetna opcja. Ja osobiście latem sięgam po SPF 50, ale myślę, że będzie to dla mnie idealny krem na wczesną wiosnę, na jesień, na zimę, kiedy to słońce jest po prostu mniejsze, kiedy nie mamy takich upałów i wtedy możemy sobie pozwolić na troszeczkę niższą ochronę. Także jeżeli chodzi o ten krem, gorąco Wam go polecam, bardzo dobrze mi się sprawdził. Przechodzimy sobie do 50, zaczynamy od najtańszej opcji drogeryjnej w tym rankingu, czyli od kremu Sun Ozon. Jeśli chodzi o cenę, ja go kupiłam chyba za 10 albo 11 zł na promocji. Wydaje mi się, że bez promocji kosztuje około 14.
Także jest to ultra tania propozycja. Jest to dokładnie fluid przeciwsłoneczny SPF 50 do twarzy i dekoltu. Ma dawać nam efekt matujący, ma chronić przed niebieskim światłem, natychmiastowa ochrona, wodoodporny. Nie wiem, czy wspomniałam, w przypadku kremu z AA Lab mamy tutaj 40 ml, jeśli chodzi o krem z Sun Ozon mamy 50 ml. Co do formuły, jest ona ultra lekka, bardzo szybko się wchłania, nawet jeżeli nałożymy więcej, to bez problemu zniknie nam z twarzy, no i po prostu tego kremu nie widać. Reaplikowałam sobie ten krem w ciągu dnia i nie było żadnego problemu, skóra nie była obciążona, nie było po prostu czuć, że nakładam kolejną warstwę produktu. Jedyny minus tego kremu, bo niestety ma on minus, to jest zapach. Dlatego, że to jest zapach specyficzny dla tej serii Sun Ozon. Mi się osobiście ten zapach nie bardzo podoba, bo on mi troszeczkę przypomina zapach tego olejku, który był bardzo popularny do mycia pędzli od marki Isana. Wiele osób mówiło, że jest to taki troszkę rybi zapach. No i niestety ten krem trochę tak pachnie, także to mi przeszkadza, ale poza tym krem jest naprawdę świetny. Większość kremów, które Wam dzisiaj pokażę, zostawiają na skórze delikatnie świetlistą poświatę. Ten tego nie robi. Co prawda, moim zdaniem nie jest to wykończenie matujące, ten produkt nie daje na skórze matu, ale daje bardzo naturalny efekt. Powiedziałabym po prostu, że na skórze tego kremu nie widać, także jeżeli nie będzie Wam przeszkadzał specyficzny zapach tego produktu, no to myślę, że się z nim polubicie. Nakładałam go nie robiąc makijażu, reaplikowałam w ciągu dnia, sprawdzał się super, pod makijażem również sprawdzał się fajnie. Widziałam na Instagramie, że sporo osób wrzucało posty na temat tego produktu i pisało, że on jest w każdym Rossmannie wyprzedany, że jest na niego szał. Także jeżeli go gdzieś upolujecie za te 12-15 zł, no to myślę, że warto go przetestować, nawet pomimo tego bardzo dziwnego zapachu. Kolejne dwa kremy do twarzy z SPF 50, które zdecydowanie zasługują na Waszą uwagę, to kremy od marki Eveline. Mamy tutaj nawilżający krem z SPF 50, kwas hialuronowy, antyoksydanty aloes oraz krem z witaminą C i jest to dokładnie nawilżająco ochronny krem do twarzy SPF 50, trzy formy witaminy C. Porównując te dwa kremy, powiedziałabym, że one są bardzo do siebie podobne, mają bardzo podobną, delikatną, lekką konsystencję, szybko się wchłaniają, nie tworzą efektu tłustej skóry, nie obciążają jej. Jak robiłam przebitki, to specjalnie po jednej stronie nałożyłam jeden krem, po drugiej drugi, żeby pokazać Wam, jak te kremy na skórze obok siebie wyglądają. No i w mojej ocenie nie ma praktycznie żadnej różnicy. Gdybym miała znaleźć na siłę jakąś mini, mini różnicę między tymi dwoma produktami, to powiedziałabym, że krem z witaminą C jest dosłownie ociupinkę lżejszy, ale tak naprawdę obydwa na skórze zachowują się tak samo, szybko się wchłaniają, nie tworzą białej poświaty, nie tworzą tłustości, także naprawdę świetne kremy drogeryjne w dobrej cenie. Także wybierając jeden z nich, kierowałabym się po prostu tym, czego Wasza skóra potrzebuje, w jakim jesteście wieku. Tutaj macie kwas hialuronowy i aloes, więc będzie to fajny krem dla młodej skóry. Poleciłam ten krem mojej bratanicy, która ma 14 lat i jest z niego bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o ten krem, mamy tutaj trzy formy witaminy C, mamy kwas traneksamowy oraz kolagen. Moim zdaniem będzie fajniejszym wyborem dla osób 30+, które chcą zapobiegać powstawaniu przebarwień, no i poza nawilżeniem chcą jeszcze mocniejszego odżywienia i ujędrnienia skóry.
Myślę, że to będzie naprawdę dobry wybór. Także obydwa kremy serdecznie Wam polecam. Eveline zrobiło naprawdę dobrą robotę, są to genialne produkty w dobrych cenach. Jeżeli się nad tymi produktami zastanawialiście, jeżeli mieliście ochotę je przetestować, to naprawdę są świetne drogeryjne wybory. Przejdziemy sobie teraz do dwóch opcji troszeczkę droższych. Mam tutaj krem ze Skintry Rich Coat oraz krem z Lynii i jest to dokładnie Sun Shield z SPF 50+. Większość kremów, które Wam dzisiaj pokazuję, mają ochronę SPF 50 UVA UVB. Jeśli chodzi o Lynię, mamy tutaj 50+, UVA UVB, HEF oraz IR. Ale jeśli chodzi o ten krem, tutaj już mamy naprawdę szerokopasmową ochronę, bo mamy SPF 50 PA++++, mamy IR, mamy Blue Light. W składzie mamy witaminę C, więc jest to dodatkowo krem, który będzie działał na skórze antyoksydacyjnie. Jeśli chodzi o formułę, jest ona naprawdę ultra lekka, bardzo szybko się wchłania, dosłownie nakładamy i od razu ten krem nam ze skóry znika. Jeśli chodzi o wykończenie, ten krem daje je troszeczkę inne niż pozostałe produkty, bo to wykończenie nie jest świetliste, rozświetlające, tylko takie delikatnie satynowe. Ta skóra wygląda na zdrową, na świeżą, ale to nie jest stricte rozświetlenie. W sumie wykończenie jest trochę podobne do wykończenia, jakie daje krem z Sun Ozon, tylko ten krem jest po prostu na skórze niewidoczny. Jeśli chodzi o Skintrę, widać, że nałożyliśmy krem pielęgnacyjny. Ta skóra jest jakby napita, nawilżona. W przypadku tego produktu on po prostu jakby ze skóry znika. Także wykończenie tego kremu bardzo mi się podoba, skóra wygląda zdrowo, wygląda świeżo. Krem idealnie sprawdza się pod makijażem, idealnie sprawdza się do nakładania, do reaplikowania go w ciągu dnia, bo znowu nie obciąża, nie powoduje efektu ciężkości, nie roluje się. Także jeżeli macie skórę wrażliwą i używacie do twarzy kremów SPF 50 z szerokopasmową ochroną, no to myślę, że będzie to strzał w dziesiątkę nawet dla skór tłustych i mieszanych, bo krem jest naprawdę bardzo lekki. Mamy tutaj standardową pojemność, czyli 50 ml, krem nie ma żadnego zapachu. Jest on co prawda troszeczkę droższy niż pozostałe propozycje, ale myślę, że zdecydowanie jest wart swojej ceny. Ostatni krem do twarzy z SPF 50 w dzisiejszym zestawieniu to marka Lynia i krem Sun Shield. No i powiem Wam, że jak testowałam krem ze Skintry, to myślałam, że będzie to najlżejszy SPF, jaki w tym roku przetestuję, a okazało się, że krem z Lynii jest jeszcze lżejszy. Jest to dosłownie płynna, jakby emulsyjna konsystencja, mleczna konsystencja, która się ultra szybko wchłania. Jak nałożymy ten krem, to widać, że on na początku delikatnie skórę bieli, ale dosłownie po kilku sekundach to znika i zostaje tylko taka lekka, jakby świetlista poświata. Także ten krem będzie idealnym wyborem, w szczególności dla skór tłustych i mieszanych, bo jest naprawdę ultra lekki, no i nie ma opcji, że on Was zapcha. Używałam go codziennie, reaplikowałam go również w ciągu dnia.
i nic się z moją skórą nie działo. Dodatkowo mamy tutaj kilka składników aktywnych, na przykład kompleks Dermasot, który łagodzi i regeneruje, poprawia nawilżenie oraz koi podrażnienia. Składnik Hydrofence, który stymuluje utrzymanie wysokiego poziomu nawilżenia oraz produkcję ceramidów, a także wzmacnia ochronną barierę hydrolipidową. Mamy ekstrakt z zielonej herbaty, mamy depantenol. Także jest to ultra leciutki krem, wręcz emulsyjny krem z wysoką ochroną, ale też produkt silnie nawilżający, łagodzący, kojący, który idealnie sprawdzi się dla osób, których skóra podatna jest na zaczerwienienia, na podrażnienia. Także również Wam ten krem polecam, u mnie sprawdził się on świetnie. Zanim przejdziemy do kremów BB i kremów CC, przypomnę Wam jeszcze o mgiełce z Garniera. Jest to Over Makeup Super UV SPF 50. Wiem, że nie wszystkim się ta mgiełka sprawdziła, niektórzy narzekali, że ona bardzo bieli, że osadza się na skórze. U mnie nigdy nic takiego się nie działo, używałam tej mgiełki w zeszłym roku, w tym roku również do niej wróciłam. Bardzo często mam ją po prostu w torebce, no i spryskuję sobie twarz w ciągu dnia. Jeżeli jestem gdzieś na mieście, no to jest to fajniejsza opcja niż na przykład nałożenie kremu. Ona już mi się niestety kończy. Myślę, że w tym roku nie będę kupowała kolejnej sztuki, bo mam kilka kremów SPF do zużycia, ale w przyszłym roku na pewno do niej wrócę. Także ja Wam tą mgiełkę naprawdę serdecznie polecam. Aplikowałam ją czasem na suchą skórę, czasem na inny SPF, a czasem nawet na jakiś lekki makijaż i nic się nie stało, ta mgiełka się nie osadzała, nie rozpuszczała tego makijażu. Także jak dla mnie jest to świetna, bardzo wygodna opcja, żeby mieć ją zawsze przy sobie i żeby móc w ciągu dnia sobie tą ochronę reaplikować. Przechodzimy sobie do kremów BB i kremów CC. Zaczniemy od dwóch kremów BB. Pierwszy to oczywiście Missha Perfect Cover, nie będę się tutaj rozwodzić, bo wielokrotnie Wam go polecałam. Mamy tutaj SPF 42 PA+++, także jak na tego typu produkt jest to naprawdę wysoka ochrona. Krem ma fajne krycie, jest lekki, wygląda na skórze bardzo naturalnie, ma dobrą trwałość, także kolejny raz Wam go polecam. Drugi krem BB, który w okresie letnim zdecydowanie zasługuje na uwagę, jest to Pierre Rene Glow Touch. Mamy tutaj SPF 50+. Jest to krem bardzo leciutki, wręcz wodnisty. Wygląda na skórze ultra naturalnie, wygląda po prostu jak druga skóra. Krycie ma lekkie do średniego, przepięknie się wtapia, daje świetlisty, zdrowy glow. To nie jest przesadzony efekt, to nie jest efekt tłustej skóry, tylko to wygląda, jakby nasza skóra była nawilżona, wypielęgnowana. Krem się bardzo ładnie trzyma, jest trwały, także ten krem również Wam gorąco polecam. Jest to idealna opcja do makijażu make-up no make-up, kiedy chcecie tylko wyrównać koloryt, kiedy chcecie, żeby Wasza skóra wyglądała naturalnie, ale lepiej, no to myślę, że to będzie świetny wybór. Ostatni produkt zdecydowanie wart Waszej uwagi to Kobo Professional i mamy tutaj CC krem z kolagenem i olejem arganowym. Jeśli chodzi o ochronę, jest to SPF 50+ UVA UVB.
Ten krem ma już troszeczkę gęstszą, powiedziałabym, że taką stricte kremową konsystencję i ma mocniejsze krycie, ale nadal jest bardzo komfortowy na skórze, wygląda bardzo lekko. Jeśli chodzi o trwałość, to zdecydowanie utrzymuje się najdłużej spośród tych trzech produktów. Także jeżeli szukacie w tego typu produktach troszkę mocniejszego krycia, mocniejszej trwałości, ale chcecie, żeby nadal ta skóra wyglądała naturalnie, żeby to nie był efekt maski, żeby nie było ciężko, no to myślę, że warto sobie ten krem przetestować. Ja przez chwilę o nim zapomniałam, ale ostatnio do niego wróciłam i naprawdę jest to świetna opcja na lato. Jeżeli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. W zeszłym roku również nagrywałam Wam taki przegląd, ale pokazywałam Wam filtry zarówno drogeryjne, jak i wysokopółkowe. Tamte produkty również bardzo lubię i są super, ale w tym roku producenci przeszli samych siebie, postawili na jeszcze lżejsze, wręcz ultra lekkie formuły. Mam nadzieję, że ten trend będzie nadal obowiązywał, że będzie tych kremów w przyszłym roku jeszcze więcej, no i że będzie co testować i będzie co Wam polecać. Jeżeli znacie produkty, które Wam dzisiaj pokazałam, jeżeli je testowaliście, to koniecznie napiszcie w komentarzach, jak one Wam się sprawdziły, ale napiszcie też, jeżeli macie jakichś swoich ulubieńców z kategorii kremy z SPF do twarzy. Zapiszę sobie te polecajki na przyszły rok, na przyszłe wakacje i chętnie coś nowego przetestuję. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!